A kolejną zawodniczką, która wystartuje w tym konkursie, będzie Patrycja Smolińska. A my przypominamy, pierwsze miejsce Marcin Michalak, drugie miejsce Jacek Wełnik, trzecie miejsce Mariusz Pęcherzewski i czwarte miejsce Patryk Latos. Proszę Państwa, wszystkim się należą nagrody. Naprawdę były to bardzo widowiskowe i emocjonujące przejazdy, ale to nie wszystko, bo jeszcze przed nami konkurs powożenia zaprzęgiem jednokonnym, który również dostarczy nam dużej ilości emocji. A